Co zdrożało najbardziej?
Wszystko.
To tydzień temu 8,50. Dzisiaj dycha.
Inflacja przyspiesza, a codzienne zakupy Polaków stają się coraz bardziej bolesnym wydatkiem. Według wstępnych danych opublikowanych przez Główny Urząd Statystyczny inflacja we wrześniu wyniosła ponad 17%. To najwyższy odczyt od lutego 1997 roku. Ekonomiści byli zgodni co do jednego, że inflacja będzie wysoka, ale ta przerosła ich oczekiwania. Dzisiaj zapytamy o to, jak żyje się zwykłym Polakom. Co poszło najbardziej w górę?
Żywność i węgiel.
Prosty przykład, wie pani, jabłko kosztuje 70 groszy u rolnika. Jak wiesz, na tego sprzedaż, wie tego. A tu jest 3,54 zł, wie tego. Przebicie jest 300-400%.
Nie mówiąc to wszystkie artykuły, wszystkie po kolei jakie są, od ziemniaka do wędlin i innych rzeczy.
Kiedyś jak się kupowało, to się kupowało powiedzmy całą kiełbasę, teraz się kupuje 1/4 kiełbasy.
Można jutro pójść i w innych cenach w ogóle już kupuje się ten sam towar.
A w jakiej sytuacji są dziś zwykli Polacy?
Beznadziejnej.
100 zł miniesz, nie kupisz wiele nic dużego.
A kto jest temu winien?
No, wydaje mi się ci, co dysponują naszymi podatkami. Rząd.
Przy małych zarobkach, przy małej emeryturze, niestety, jest każdy wydatek jest 3 razy oglądany, każda rzecz.
Staram się oszczędzać światło, kuchenkę elektryczną.
Dla takich ludzi jak ja, emerytów, na tym jest nieprawdopodobnie ciężko wytrzymać.
A na czym musi pani oszczędzać?
No, na wszystkim praktycznie.
Może dla tych, którzy pracują i mają podwyżkę jakąś w pracy, to może jakoś łatwiej.
Ciepło się będziemy ubierać i jakoś może przeżyjemy tą zimę.
A będzie lepiej, tak pan myśli?
Nadzieję, po to żyjemy.
W wakacje pracowałem w sklepie spożywczym, więc obserwowałem ten wzrost cen na bieżąco. Ilekroć dostawa z hurtowni przychodziła, to właściwie tydzień w tydzień te ceny wzrastały.
Zasadniczo to wszystkie produkty i usługi też zdrożały niesamowicie. Jedzenie na mieście też już nie jest jakimś szczególnie atrakcyjnym wyjściem, bo też ceny wzrosły no co najmniej myślę o 20%, tak mniej więcej na oko.
Na przykład olej za 13 zł, no to jest jakaś tragedia, prawda? Oczywiście, że muszę oszczędzać, szczególnie, że jestem studentem, dlatego bardzo ograniczam na przykład jedzenie na mieście, praktycznie tego w ogóle nie robię. Do tego oczywiście jem dużo takich produktów mącznych, bo to jest jednak wtedy najtańsze.
Pracuję w kawiarni i dosłownie tydzień temu zmienialiśmy już tablicę z cenami nowymi.
Dopiero co wróciłam z zagranicy, tak naprawdę kilka dni temu i patrząc na porównanie, wiem, że za granicą będę miała lepsze możliwości, ale bardzo kocham ten kraj.
Jest źle i będzie jeszcze gorzej.